Siemaneczko, z tej strony Dzonyteam. Dziś zagram sobie w Farming Simulator 2015, sezon trzeci. Jest to już chyba 10. odcinek z tego co pamiętam. I tak w dzisiejszym odcinku zajmiemy się sprzedażą kiszonki na biogazowni. Weźmiemy sobie New Hollanda. I cały czas telefon coś dzwoni. Dobra, bierzemy New Hollanda. Lecimy także na biogazownię sobie. To już miałem podpiętego te widły do kiszonki oraz obornika. Nic nie jedzie. Holandem T5 oczywiście standardowo 115, 105 z turem. Na biogazownię polecimy. Myślę taki akurat sprzedam całą kiszonkę, myślę, i to by było na tyle w tym odcinku, tak myślę wtedy. Zobaczymy jeszcze, jak nam to się szybko uda. Myślę, że tak w 20 minutach się powinniśmy wyrobić. Tam już połowę kiszonki sprzedałem poza odcinkiem, nawet większą połowę sobie sprzedawałem. Dlatego mam teraz na koncie 77 tysięcy euro. Zostało 40 ton, jak widzicie. Ja tu troszkę sobie podgarnąłem. Także co, ładujemy, sprzedajemy. Sobie włączę chudy może. <clears throat> Aż mnie lagnęło troszkę. <clears throat> Taki odcinek bardziej na szybko, bo to za bardzo czasu nie ma. Chcę właśnie, jak już zacząłem nagrywać, to chcę właśnie nagrywać dalej. Ostatnio właśnie chciałem przerzucić, bo ostatnio nie było, pod tamtym odcinkiem nie było dźwięku z gry, ponieważ po prostu miałem wyciszone w actionie. Po prostu miałem wyciszoną grę. Dźwięk systemowy miałem wyciszony. Dzisiaj myślę, że już będzie dobrze słychać w miarę. Może w ogóle będzie słychać, ale raczej powinno być dobrze. Bo robiłem próbę, to niby było dobrze. Także zobaczmy, jak to wyjdzie. No to jest... No jak widzicie, już mamy zaraz, niedługo, zaraz będziemy mieli 100 tysięcy euro. Także dosyć szybko to idzie moim zdaniem. Dobry sposób na zarobienie pieniędzy w tej grze.
Bo na zbożu za bardzo się nie ujedzie, jedynie na rzepaku. Na rzepaku jak najwięcej można zarobić, ale to też moim zdaniem na kiszonce i tak jeszcze więcej można zarobić, bo na rzepaku tam dużo też się nie zarobi za bardzo. No więcej niż na przykład jęczmieniu czy pszenicy. No ale wiadomo, kukurydza to jest podstawa. Dobra. Ogólnie zadawajcie pytanka może na odcinki. To sobie byśmy poczytali troszkę pytanka, byśmy mieli jakieś zajęcie. Aha, i właśnie miałem wam powiedzieć, piszcie odnośnie właśnie co mówiłem w tym odcinku, jeżeli ktoś oglądał, to mówiłem właśnie odnośnie tych serii, tam gdzieś chyba pamiętam pod koniec było, tam nie wiem, w piątej minucie zacząłem o tym mówić, o tych nowych seriach. Także piszcie, czy byście chcieli, czy nie. Chociaż Max Payne'a to na pewno wiem, że nagram, bo ja chcę nagrywać tą grę sobie, sam dla siebie. Dlatego właśnie tutaj teraz mam na myśli to sprawdzanie tych maszyn, tych nowych, wszystkiego, jakie będą w grze Farming Simulator 2017. Także moglibyście coś tam napisać ciekawego, to bym się zastanowił. To ja nie wiem, czy wy będziecie to oglądać w ogóle, czy nie. A tak to zawsze już by było troszkę coś innego, nie? Niż farming. No w sumie to też związane z farmingiem, ale nie granie. Tylko przegląd, że tak to ujmę. Zostało 25 ton, już 15 ton sobie wrzuciliśmy. W 5 minut to myślę, że to jest dosyć szybko, no to się dosyć szybko wyrobimy. W tym odcinku myślę. Mamy już 100 tysięcy ponad. Jest 25 ton, zostało 25 razy 3, to jest 75 tysięcy jeszcze dostaniemy, coś koło tego. No nie całe, bo tam 70 może. O ile dobrze obliczyłem, bo kiszonka prawie po 3000 za tą łyżkę. Nie, co ja mówię? Sorry, sorry, na pewno nie dostaniemy za nią 70 tysięcy, bo mi się coś pomyliło. Nawet nie wiem, po ile jest kiszonka, a zaraz to sprawdzimy zresztą. Kiszonka jest w tym momencie 1500, 1600 prawie euro. Czyli 1500 Razy 25 to jest, muszę policzyć sobie w pamięci, to będzie coś około 40 tysięcy, myślę. Tak coś przeczuwam. Zresztą zaraz sprawdzę jeszcze sobie na telefonie. Co policzymy. Jeszcze wrzucę tą łyżkę może. No, dobra. Opuścimy sobie tak, że sobie od razu będziemy jechać. Dobra, sobie to policzę. A dobra, no prawie 40, bo 37,5 tysiąca mi wyszło na kalkulatorze. No, czyli dosyć uczciwa cena moim zdaniem. No w sumie dostaniemy 40, no bo tam liczyłem 3,5 czy 1,5 tysiąca, a ono jest prawie po 1600, no to też tam 2,5 tysiąca, to myślę, że spokojnie dociągniemy. No, wyłączyłem sobie ten, kurczę, stoper. Dobra, mam stoper już. Mamy 7 minut, zaraz będzie 8. O nie, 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 ile mamy tu jeszcze? No, 18 ton niecałe. No dosyć sprawnie to idzie, muszę wam powiedzieć. Ten New Holland jest taki dosyć spoko moim zdaniem, no chyba jeden z lepszych ciągników. Takich nie za dużych do tej gry. Bynajmniej tak ja go mam z modów, ale mi się bardzo podoba. Oczywiście myślę, że my... Nie wiem co w kolejnym odcinku, ale jak tutaj sprzedaję tę kiszonkę, to raczej powinien dostawać tam obornik płynny, w tamtym zbiorniku co tam jest. To myślę, że w kolejnym odcinku może byśmy zrobili sobie rozlewanie właśnie gnojowicy, tam na tamto pole po kukurydzy. Byśmy je zaorali potem, tylko właśnie muszę beczkę skombinować. No to w sumie właśnie już pieniążki mam, no to mam beczkę, mi starczy bez problemu. Że beczkę byśmy mogli sobie zakupić, czyli już jest kolejny wydatek i raczej nowy nabytek. Już wiecie co będzie. Jeszcze zobaczymy jaką sobie wezmę beczkę, zobaczymy w ogóle jakie tam mają na sklepie. No i coś kupimy.
No co jeszcze ze 4, 5 odcinków i chyba żniwa będą już kolejne. No bo teraz tak na logikę, żeby to wziąć, to zostaje mi dwa pola jeszcze do przygotowania pod siew. W sumie wszystkie już są przygotowane pod siew, jedno już zasiane. No to... No dobrze mówię. Jeszcze z jeden może maksimum dwa odcinki poświęcę na te dwa pola tutaj. Na ogarnięcie ich, może 3. Potem dwa ze siewów by były. To nie, no to dobrze mówię, no to może 5, może więcej. Tu 2, 3 tu. Z obróbki pól. Potem dwa ze siewu. Wiadomo, oprysk, nawóz to nie raczej, bo to pod korzeń już było dane. Czyli tu będzie oprysk, no to będzie jeden odcinek, myślę. No to gdzieś tak za 5-6 odcinków będą żniwa. Czyli to będzie gdzieś tak 17 chyba odcinek. Będą drugie żniwa. Myślę, że do tego czasu już kupimy nowy kombajn, bo miał obrabiać te pola. Jeszcze może dokupimy jakieś pole. Mieć więcej już troszkę tych hektarów. I zrobimy jakąś kiszonkę, nie wiem, z trawy może. Czy coś się pomyśliło. No wiadomo, pieniądze, czy do lasu byśmy wyjechali, o. Też nie głupi pomysł. Wiadomo, pieniądze zawsze są potrzebne, się <clears throat> przydadzą, a każdy sposób na ich zarobienie jest dobry. Więc zwiększę czas troszkę, bo na 5. Jedną łyżkę jeszcze wezmę sobie do cielaczków, zawiezę. No jeszcze zostały mi ze 3 łyżki tutaj. No troszkę więcej niż 3. Ojeny. Mamy zaraz 12 minut, także dosyć spoko. Myślę, że to wyszedł ten odcinek. W 20 minutach się powinienem wyrobić bez problemu. Nawet krótszy będzie raczej. No jeszcze jedną łyżkę wrzucimy. I załadujemy sobie jedną łyżkę niecałą, bo tam zostanie. I pojedziemy na farmę. Damy cielaczko. Będzie koniec odcinka, myślę już. Ja teraz mam takie fajne początki właśnie. Początki znowu nagrywania tej gry. I takie fajne, krótkie odcinki mi wychodzą. Tona została. Tona 100.
No i wystarczy jak na razie. Dużo ich tam też nie mam, bo te cielaczki też tam zjedzą. Dobra. Także mamy prawie 140 tysięcy i tak jak mówiłem. Bo mamy 139 614 dokładnie euro. No i dobra. Silos mamy pusty. Mamy tutaj na widełkach dokładnie tonę 340 prawie kilo. Także do byczków to damy. Lecimy na farmę. No myślę, że teraz będzie dobrze słuchać grę. A mnie też, mam nadzieję. Powinno być wszystko dobrze. Że nauczyłem się obsługiwać ten program. Actiona i też... Aha, zmieniłem program do renderowania, nie powiedziałem ostatnio. To mogę wam powiedzieć, że zmieniłem program na Camtasia Studio 8. Bardzo dobry program, polecam. Mi bynajmniej bardzo się podoba. Miałem z początku troszkę trudności, żeby go ogarnąć, ale potem się nauczyłem. No i wszystko jest gites, fajnie. Moim zdaniem. Nie wiem, czy będzie słychać te psy, ale znowu psy mi szczekają. Zawsze na odcinkach. Czemu jak nagrywam... O matko, tutaj. Odcinki to zawsze psy szczekają. Dobra, sobie cofniemy. Wow, dobra. Sobie może jakąś miniaturkę walnę, żeby nie było. Tutaj na tle tej stodoły. No i zgasimy go. Dobra. I także co, w dzisiejszym odcinku sobie sprzedaliśmy kiszonkę. Jak widzicie, mamy prawie 140 tysięcy na koncie. Czas sobie zwolnię. Woziliśmy sobie New Hollandem tę piątką 105 koni z turem stola, sztola, czy jak to tam woli. Także co, o właśnie, jeszcze zawieźliśmy jedną łyżkę niecałą. No, widełki powiedzmy, do byczków, cielaczków, no do cielaczków, kiszonki, tutaj jak widzicie świnki, jeszcze ziemniaczki mają, także dosyć starczy im na razie. No i co? Łapkujcie, komentujcie, subskrybujcie, zapraszam do kolejnych odcinków. Trzymajcie się. Cześć!